Cześć, to znowu ja, Paweł z Muzeum Komórek. Dzisiaj tak wpadłem na pomysł, żeby rozpocząć nową serię w sumie na tym kanale, czyli przegląd prasy. Zastanawiam się, ilu z Was pamięta gazetę pod tytułem Twoja Komórka, a jak nazwa na pierwszej stronie sama mówi, popularny poradnik telekomunikacyjny Twoja Komórka miesięcznik. Otóż tak, drodzy Państwo, w latach świetności telefonii komórkowej w Polsce kupowałem tą gazetę. Pamiętam, że kupowałem niestety, wtedy jeszcze nie wiedziałem, że będę robił to, co robię, że będę zbierał telefony i różne rzeczy z nimi związane. Natomiast tutaj jak najbardziej udało mi się parędziesiąt numerów tej gazety zdobyć ponownie po latach. To jest na pierwszym planie macie Państwo pierwszy numer, który mam, najstarszy jaki mam, z lipca 98 roku, czyli numer 6 jest napisane. Można się domyślać w tym momencie, że miesięcznik ten został wydany pierwszy raz na początku 98 roku. Może się jeszcze kiedyś uda zdobyć starszy numer gazety. Natomiast no, to jest najstarszy, jaki mam na tą chwilę. No i przejdziemy sobie troszkę do przeglądu prasy i poczytamy, o czym to pisano w 98 roku w lipcu na wakacje. A z okładki możemy przeczytać wydarzenia, wszystko o kartach prepaid, test Siemensa SL10, temat miesiąca z komórką na wakacjach, jedziemy do Bułgaria i Chorwacja. Tutaj przywitanie pana redaktora Piotra Kęcika, ale to pominiemy. Tutaj mamy troszkę bardziej szczegółowy spis treści, ale to chyba nie o to nam chodzi. No i tutaj co tu mamy? Plus dla SIM-ów, porównanie tak tak era. Cena pakietu, karta plus telefon. W taktaku 607 zł, w SIM Plusie 486 bądź 547 zł. Ważność po doładowaniu w taktaku 185 dni, ważność po doładowaniu SIM Plus 90 dni. Także tutaj mamy bardzo ciekawe zestawienie. O, i to jest to, o czym ja wspominałem już w paru wywiadach podczas postów na profilu Era. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać. Myślę, że widać. Do obcych sieci 3 zł plus VAT. Wtedy mieliśmy VAT na poziomie 22%, czyli minuta do obcej sieci kosztowała nas na początku w Era tak tak <clears throat> 3 zł, <clears throat> przepraszam, 3 zł 66 groszy z VAT-em. <clears throat> Także pomyślcie sobie Państwo, ci co nie pamiętacie tamtych czasów, jeżeli teraz płacimy 25-30 zł, 35 za Wszystko mające abonamenty z internetem, z transferem i tak dalej, i tak dalej. No to wtedy raptem za te pieniądze mogliśmy porozmawiać przez 10 minut. Mało tego, przez te 10 minut porozmawialiśmy z rozliczaniem minutowym. Także jeżeli ktoś nas złapał na sekundę, a nie było tak zwanych 5-sekundówek, no to płaciliśmy od razu za minutę. Dwuzakresowy kameleon, reklama Nokii 6110, Siemens A1, reklama autoryzowani dealerzy, tak, tak, era, oczko, czyli 21 przyczyn, dla których kupujemy telefon, ciąg dalszy, czyli można się domyślać, że w poprzednim odcinku, w poprzednim numerze gazety mieliśmy początek. Wypoczynek z komórką, telefon na wakacjach. Czy sprawdziliście już, czy wasza sieć działa tam, dokąd jedziecie? Czy wasz operator podpisał umowy roamingowe z operatorem kraju, do którego wybieracie się na wakacje? No tu taka ciekawostka, to rzeczywiście w tamtych latach, jadąc za granicę, nie dość, że musieliśmy sprawdzić, czy w danym kraju podpisana jest umowa roamingowa, to jeżeli kilku operatorów, na przykład z Austrii, miało umowę roamingową z naszym operatorem, warto było też sprawdzić ceny, bowiem wtedy za minutę różnica ta mogła być dość spora. Było to po prostu czasami inna sieć, to było 100% więcej niż inna, która po prostu miała lepsze warunki dla naszego operatora. Tam, gdzie nie dzwonią, pieśń ciszy. Planując wakacyjny odpoczynek, człowiek bezustannie bombardowany jest informacjami, dokąd na pewno nie jechać, jaka miejscowość znajduje się wśród snobów. Także tutaj ciekawostki, ciąg dalsze. 10 dni bez komórki, nałogowiec na wakacjach. No myślę, że wtedy to jeszcze było dość łatwe do zrobienia, wyjechać na wakacje bez komórki, no bo to jeszcze były czasy, kiedy to wszystko było drogie. Teraz, no drodzy Państwo, nie oszukujmy się, kto sobie może pozwolić na taki luksus i wyjechać na wakacje bez komórki. Wakacje pełne niespodzianek, jak sobie radzić z komórką za granicą. No i po raz kolejny mamy artykuł na temat właśnie wyjeżdżania i roamingu. Widać tutaj, myślę, że widać z góry mapki poszczególnych krajów. I na przykład tutaj mamy Włochy i mamy plus i era.
Natomiast w Hiszpanii mamy plus ELA Idea. Wychodzi na to, że w tamtym czasie we Włoszech, mając telefon w Idei, za granicą nie porozmawialiśmy sobie. Z telefonem w Polskę, mapy zasięgu, no to też dość popularny temat. No to były czasy, kiedy jednak operatora czasami musieliśmy wybierać przez pryzmat tego, czy ma zasięg w naszym rejonie, czy nie. Bowiem no, przekaźniki 98 rok to jest jeszcze początek i rozwój sieci GSM w Polsce, więc na pewno musieliśmy, jeżeli mieszkaliśmy gdzieś poza dużym miastem, musieliśmy na początku zweryfikować to, czy w miejscu naszego zamieszkania ten zasięg będzie. GPS dla każdego. No tutaj to w ogóle ciekawostka i kolejna rzecz, no bo wiemy teraz, w tej chwili właściwie wszyscy mamy nawigację GPS w telefonie, w smartfonie. Natomiast wtedy GPS-y no to były zupełnie zewnętrzne urządzenia. A jeżeli już później mieliśmy telefon z kolorowym wyświetlaczem, jeżeli chcieliśmy mieć lokalizację, to były to zewnętrzne urządzenia, które łączyliśmy z odbiornikiem, czyli z telefonem przez Bluetootha. Future Generation. Zaprezentowany po raz pierwszy na targach Cebit 98 najnowszy model Siemensa trafił również do Polski. Czy jednak przyjmie się, trudno powiedzieć. Od dawna wiadomo, że produkty Siemensa mają swoich zwolenników i przeciwników. Główną rolę odgrywa tu kształt tego telefonu. Dla jednych może okazać się on zbyt futurystycznym, dla innych będzie to coś, na co od dawna czekali. Co ciekawe, to chyba pierwszy telefon o tak kosmicznym kształcie w Siemensie. Do tej pory firma oferowała raczej klasyczne rozwiązanie. Trzeba przyznać, że tutaj to rozsuwany telefon, klawiatura schowana pod spodem, to jak na tamte czasy mogło być dość nowoczesne. Natomiast czy aż tak ekstrawaganckie, to ciężko powiedzieć. Na kolejnej stronie artykuł o Philipsie Jenny, ale to w mojej ocenie zbyt popularny telefon nie był. Telefon do zadań specjalnych Ericsson GH688. No i to jest znowu ciekawy artykuł o telefonach. Pamiętam, że w tamtym czasie problemem jeszcze było to, że na rynku było dużo telefonów jednozakresowych. Nie wiem, czy pamiętacie w ogóle, że początkowo Era i Plus działały na sieci GSM 900, Idea na 1800. Dopiero potem zaczęły się telefony dwuzakresowe i sieci zaczęły oferować zasięg w dwóch zakresach. Ciekawostka taka była, jeżeli już były dwa zakresy w późniejszym czasie, miałem telefon dwuzakresowy, natomiast gdzieś tam został on popsuty, zawiozłem go do serwisu i w serwisie wtedy autoryzowanym Ericssona w Toruniu dostałem zastępczy telefon jednozakresowy. To było bodajże w sieci Idea. To tak jak w Toruniu i w Bydgoszczy sygnał miałem, tak przez całą trasę między Toruniem a Bydgoszczą zasięgu nie miałem, bowiem Idea miała, zresztą 900 miała, można było stawiać przekaźniki rzadziej, a miały większy zasięg, natomiast telefon jednozakresowy był w sieci 1000, na zakresie 1800. I w tym momencie poza miastem zasięgu nie miałem, dopiero dojeżdżając z Torunia do Bydgoszczy, wjeżdżając do miasta, telefon zalogował mi się do sieci. Morze Czarne i czarne plaże, Bułgaria. No i to znowu wraca temat abonamentów i kosztów rozmowy za granicą. I tu taka ciekawostka. Era, połączenie krajowe, połączenie do Polski. O, ciekawostka. W 1998 roku z Bułgarii do Polski połączenie w Erze kosztowało 5 zł 32 grosze. Natomiast z Plusa wykonanie minuty połączenia do Polski kosztowało 5 zł 90 groszy. Reklama Ery zwanym telefonem. Co my tutaj mamy? Z komórką w falach Adriatyku. Kolejne koszty rozmów w roamingu, tym razem Chorwacja. Era w zależności od abonamentu, jakie posiadaliśmy, 2,58, 2,28, 2,18 w najdroższym abonamencie. W plusie 2,44, 2,24 i 2,19 w najdroższym abonamencie. Także no tutaj już nieco taniej niż w Bułgarii. Także jeżeli chodzi o rozmowę z zagranicy, to na pewno było taniej niż w Bułgarii. Wyjeżdżasz, weź komórkę Centertelu. No tutaj jeszcze były czasy, kiedy była już Idea Centertel, czyli sieć cyfrowa. Natomiast działała równolegle jeszcze sieć analogowa NMT 450. I widzimy w tabelce, myślę, że to jest dość wyraźne, jest do odczytania, w jakim kraju mogliśmy skorzystać z Idei, w jakim kraju z sieci NMT, czyli sieci analogowej.
Rozmowy przez komórkę, gdzie, kiedy i gdzie. Rozwój i rosnąca popularność telefonii w Polsce sprawił, że komórki stały się coraz bardziej widoczne we wszelkich możliwych miejscach. Nie wszyscy jednak potrafią zachować umiar i zdrowy rozsądek w korzystaniu z nich. W jakich miejscach i sytuacjach przeszkadzają nam dzwonki telefonów i namiętni rozmówcy z komórką przy uchu. No tutaj temat rzeka. Myślę, że to wtedy jeszcze telefonia komórkowa nie była tak popularna i tak wszechobecna jak teraz, więc myślę, że teraz ten artykuł na pewno mógł być dużo bardziej rozbudowany. Na ratunek z komórką w górach i na morzu. Czy to jesteśmy w górach, czy nad morzem, ktoś będzie dbał o nasze bezpieczeństwo. Od niedawna możemy się czuć jeszcze bezpieczniej, a to za sprawą telefonów komórkowych. No tutaj trudno nie przyznać racji, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i możliwość dodzwonienia się pod numer alarmowy, no to komórki na pewno dużo ułatwiły. Elektroniczny kontra komórkowy. Wojny producentów. Rynek telefonii komórkowej jest dość stabilny. Dominuje na nim kilka firm, które przez ogół odbiorców postrzegano jako potentaci. Do grona tego należy niewątpliwie zaliczyć Nokia, Ericssona, Motorola czy Alcatela. Warto jednak zauważyć, że są to głównie producenci sprzętu związanego ściśle z rynkiem telefonicznym. Firmy, które swoją pozycję zdobywały przez lata zarówno na rynku zachodnim, jak i polskim. No tutaj, jeżeli chodzi o te marki, no to wiadomo, już się dużo pozmieniało. Nokia już telefonami stricte się nie zajmuje. Sprzedała swoją markę. Ericsson, Motorola, Alcatel, no to też już historia. Tak, nowy system, no może oprócz Motorola, powiedzmy. Tak, nowy system dla każdego w sieci era GSM. Także no tutaj kolejne porównanie kosztów. Chorobliwe promienie, no tutaj to jest temat rzeka też. Znałem osoby, które nie rozmawiały przez telefon przy uchu, tylko przez zestaw słuchawkowy zawsze, twierdząc, że to bardzo mocno i negatywnie wpływa na nasze zdrowie. Także tutaj by trzeba było się zagłębić. Nowości w dwusetce. Od niedawna bramka 200.pl administrowana otrzymała nowe użyteczne funkcje. Przypominamy, że dotychczas udostępniane funkcje umożliwiały m.in. wysyłanie poczty internetowej z telefonu, otrzymywanie kursów giełdowych, kursów walutowych NBP oraz przesyłanie wiadomości na pagery sieci PolPager i EasyCall. No także ciekawy kolejny artykuł, no ale to już jest znowu totalna historia. Na poprzedniej stronie mieliśmy artykuł o taktaku, tutaj mamy znowu Simplus mówi za ile chcesz, także kolejna reklama.
Komórkowy dopalacz. Pokrycie naszego kraju sygnałem zwiększa się nieomal z każdym dniem, jednak wiele miejsc, gdzie mimo teorii głoszonej przez naszego ulubionego operatora sieć jest bardzo słaba lub zgodnie z obowiązującym prawem kończy się 100 metrów przed naszym domem, wydzwaniamy do stosownych ciałów, żądając satysfakcji czy chociażby obietnic. No tutaj jakby temat, o którym już tutaj gazeta wspominała na poprzednich stronach, czyli kwestia zasięgu i wyboru operatora sieci komórkowej w zależności od tego, gdzie mieszkamy, żebyśmy ten zasięg mieli. Jak wykorzystywać? No, nadchodzą wakacje, no to już o wakacjach było. Komórkowy ABC, głosowe wybieranie numeru, głosowa aktywacja, GSM, hands free, hold, e-mail, karta prepaid, karta SIM, czyli taki trochę słowniczek, żebyśmy wiedzieli, co jest co. Ubieramy telefon, pokrowce na wakacjach. No tutaj przeglądając kolekcję często gęsto trafiam na takie pokrowce, które no w tej chwili już raczej używane nie są, natomiast wtedy popularne, wkładało się telefon w pokrowiec, taka folijka była na klawiaturze, telefon był na pewno dużo bardziej czysty, no i mieliśmy klips na pasek. Kolorowe obudowy, o, Nokia 5110, bardzo lubiana przeze mnie słuchawka Ericsson z wymiennymi panelami wokół klawiszy, także bardzo fajna rzecz. Myślę, że niedługo uda mi się zrobić zdjęcie, ale to tutaj nie będziemy ubiegać. Ale mokro telefon nad wodą. No tutaj mamy znowu o wodoodporności i innych rzeczach. Watowanie klienta, pytania do przedstawicieli sieci. O, tutaj myślę dość ciekawa rzecz. Stacje bazowe sieci plus GSM i nowe BTS uruchomione przez sieć Era GSM i lista miejscowości, w jakich nowe BTS-y powstawały. Jeszcze widzimy tutaj przed zmianą administracyjną województwo toruńskie, włocławskie, gdańskie, płockie i tak dalej. Rozmawiamy w internecie. E-mail, grupy dyskusyjne IRC. Z IRCA osobiście bardzo dużo korzystałem, ICQ. Też kiedyś siedziałem bardzo dużo. Na koniec krzyżówka. Główną nagrodą jest telefon komórkowy Ericsson GH688 wraz z aktywacją. No i kilka słów a propos cennika sieci w Polsce po angielsku dla naszych gości, dla zagranicznych gości w naszym kraju, a na okładce z tyłu reklama Simplusa.
To tyle. Troszkę zeszło. Jeszcze raz Twoja komórka numer 6, lipiec 1998. Szybki, subiektywny przegląd prasy. Dajcie znać proszę, czy ciekawi jesteście, co jest w kolejnych numerach. Trochę tych numerów jest. Myślę, że z częstotliwością raz na tydzień można by taką zajawkę tutaj wrzucać i przeglądać, o czym to o komórkach pisano w sumie ile, drodzy Państwo, 25 lat temu. Także tak, no ta historia zatacza bardzo duże koło. Już grubo przeszło 20 lat telefonii komórkowej, cyfrowej telefonii komórkowej w Polsce. Jeszcze raz dziękuję. Jeżeli chcielibyście więcej takich przeglądów, piszcie w komentarzach. Jak to wszyscy mówią, zapraszam do subskrypcji, dzwoneczka i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli Wam się to podobało, mam nadzieję, że tutaj dostarczę Wam coraz więcej i coraz bardziej ciekawych dla Was merytorycznie treści. Dziękuję, pozdrawiam, hej.